Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będziemy interpretować kosmogram Nowiu w Strzelcu. Ale wcześniej serdeczne dzięki dla wszystkich osób, które subskrybują mnie na Patronite, bo dzięki Wam robię to, co tu robię, czyli dzielę się wiedzą w internecie za free. Ale też czasami stacjonarnie. Robię to w Warszawie, w Turnusie na Wolskiej. Właśnie wczoraj mieliśmy spotkanie poświęcone Strzelcowi, a za miesiąc, czyli ósmego stycznia, spotkamy się po to, aby porozmawiać o Koziorożcu. Także jeśli macie ochotę spotkać się, przybić piątkę i wtrącić swoje trzy astrologiczne grosze do dyskusji o Koziorożcu, zapraszam. ósmego stycznia, Turnus na Wolskiej. A teraz biorę się do interpretacji kosmogramu Nowiu Strzelca, który w tym roku wydarzy się dwudziestego grudnia, czyli na chwilę przed zimowym przesileniem. I to będzie druga w nocy, czterdzieści trzy minuty, sobota. Interpretuję kosmogram dla Warszawy, no bo jeśli chcemy uzyskać wgląd w sytuację danego kraju, a interpretuję ten nów dla Polski, no to patrzymy na stolicę, bo stolica jest sercem, czyli słońcem kraju. Dobra, co my tutaj mamy? Nów to inaczej spotkanie Słońca z Księżycem w tym samym stopniu. Koniec starego miesiąca lunarnego, początek nowego miesiąca lunarnego. I ten nów będzie bardzo o kończeniu. Dlatego, że znajduje się on na końcu fazy zodiakalnej, dwudziesty ósmy stopień, dwudziesta czwarta minuta Strzelca i to jest ostatnia duadasamsa, czyli Skorpionia duadasamsa. Um, plus do tego to jest ostatni znak jesienny, czyli kończymy sezon, kiedy słońca ubywa i za chwilę wchodzimy w sezon, kiedy słońca będzie przybywać. To jest bardzo ważne. Najmroczniejszy moment w roku. I tak się składa, że urządzona nasza kultura jest w ten sposób, że wtedy celebrujemy różnego rodzaju święta. To jest całkiem logiczne rozwiązanie ideologiczno-polityczne, aby w momencie, kiedy aura nas nie rozpieszcza, dać ludziom powód do tego, żeby miło sobie spędzili czas, celebrując jakieś bóstwo.
Tak, żeby mieć nadzieję na przyszłość. I o tym bardzo jest strzelec. Co nam daje nadzieję na przyszłość? Co nam pozwala wygenerować, wykrzesać z siebie motywację, która nie wynika z prostego rozrachunku zastanej sytuacji. Tylko to jest coś, co potrzebujemy stworzyć. Stworzyć siłą swojej wiary. Trochę o tym będzie ten nów. W co wierzymy. Co sprawia, że jesteśmy w stanie widzieć w tym świecie jednak coś lepszego, co skłania nas do tego, żeby angażować się w los nie tylko nasz, ale i innych. Co sprawia, że chcemy żyć jako wspólnota, jako wspólnota generować, pielęgnować dobro. Jakkolwiek tego dobra nie rozumiemy, ale strzelce są znane z tego, że potrzebują zdefiniować dobro i walczyć o dobro. Wielu ideologów płomienni, płomiennie gorejących wiarą polityczną ma słońce w strzelcu. Sprawdźcie, popatrzcie, pomyślcie. Także w co wierzymy? Ten nów jest bardzo o tym, w co wierzymy. Nie tylko a propos tych świąt, które się zbliżają, ale też w co wierzymy jako społeczeństwo. Czy wierzymy w nasze człowieczeństwo? Dobre pytanie. Niedawno dowiedziałem się o tym, że większość ludzi, którzy na serio zajmują się badaniami nad sztuczną inteligencją, zdają sobie sprawę z tego, że sztuczna inteligencja może być tak niebezpieczna jak energia atomowa, czyli może doprowadzić do zagłady ludzkości. A mimo to ubiegają się o finansowanie prywatne czy publiczne, aby pracować nad tym wynalazkiem, który może doprowadzić do po prostu zniknięcia naszego gatunku z powierzchni Ziemi. Cokolwiek nie sądzimy o tym gatunku, no to jednak stawianie go w sytuacji tak wysokiego ryzyka każe zadać nam pytanie, kim są ci ludzie i w co ci ludzie tak naprawdę wierzą. Um, oczywiście wstecznie możemy sobie powiedzieć, że wynalezienie bomby atomowej tak doprowadziło do ogromnej tragedii konkretnych ludzi, ale dało też jakiś względny, globalny pokój przez następne sto lat. I żyjemy w cieniu zagłady atomowej, ale ten cień sprawia, że jakoś się między sobą dogadujemy i nie doprowadzamy do takich kataklizmów, do jakich doszło Wtedy, kiedy Pluton był w Lwie. Um, Okej, okay, dobra. Nie, nie, nie chcę otwierać całego tematu plutonicznego. Mm, jest na ten temat całe wideo. Atomowa rewolucja, Pluton w wodniku. Zamieszczę pewnie link w komentarzu poniżej. Ale jakoś jest tak, że no te tematy przyszłościowe wiary w nas <laughs> jako um, ogólnoludzką rodzinę no, są obecne, są podejmowane w ramach tego nowiu. No, trochę dlatego, że ten nów, no, poza tym, że mamy dużo strzelca, bardzo dużo, bo jest i słońce, i księżyc, i Merkury, i e, Wenus, co sprawia, że mamy maksymalistyczne oczekiwania, żądania i pragnienia w kwestiach reprezentowanych przez te planety. No to jeszcze mamy tutaj e, domieszkę Skorpiona, wcześniej wspomniana Dwadasamsa, plus do tego ascendent w Skorpionie. Początek Skorpiona, czyli czysty Skorpioni ascendent i do tego kwadratura Plutona do ascendentu Skorpiona. I teraz ym, zarówno i strzelec, jak i Skorpion to nie są znaki ani minimum, ani normy. To jest maksymalizm ponad granicami czegokolwiek. Bardzo trudno się zatrzymać przy takim ładunku energetycznym, który będzie skłaniał do tego, aby no właśnie określić sobie, co jest tym maksem, w który wierzę i który sprawia, że chce mi się jeszcze bardziej. Wiele jest tutaj o tej wizji przyszłości, którą potrzebujemy dla siebie zaprojektować i którą będziemy chcieli urzeczywistnić. Z tym, że teraz tak, w tym kosmogramie jest mało powietrza. Ziemi też nie jest za dużo. Woda i ogień, czyli namiętność, pasja, instynkt. Coś, co sprawia, że bardziej czujemy, przeżywamy, niż rachujemy i myślimy. Czyli ten nów i okolice tego nowiu, one nie będą z domeny strategii opartej na pragmatycznych rozstrzygnięciach. Brak strategii, pójście na żywioł, to jest to. Przepis na święta? Czemu nie? Ale zachęcam do <laughs> mimo wszystko powściągliwości, bo mamy tutaj trudny aspekt. Ten nów będzie trudny. Od razu mówię. Bo z jednej strony na poziomie osobistym, osobowościowym, no są te maksymalistyczne pragnienia. Chcę, żeby było najlepiej, jak to tylko możliwe jest, w zgodzie z tym, w co wierzę. Jestem zwycięzcą, uda się na pewno.
No ale to stellium, bo mamy w koniunkcji Wenus z Księżycem, ze Słońcem i z Marsem, Mars w Koziorożcu już, um, no to to wszystko jest w kwadraturze do Neptuna i Saturna. Czyli um, jeśli przesadzimy, to się rozczarujemy. Jeśli za bardzo będziemy obstawać przy swoim, to rzeczywistość pokaże nam, że są inne perspektywy, inne punkty widzenia, które będą rozmywały naszą pewność i oczywistość. Sztuka tego nowiu polega na tym, aby wiedzieć, w co wierzymy, ale też mieć w sobie gotowość do tego, aby nie doprowadzić do absolutnego końca. Czymkolwiek ten absolutny koniec jest, prawda? Czyli jeśli wierzymy w A I, no to hmm, co zrobić, żeby to A I nie doprowadziło do um, zmiecienia nas z planszy? Bo rozumiem, że konstruktorzy sztucznej inteligencji, która ma za chwilę stać się autonomiczna, chcą, żeby ta sztuczna inteligencja była lepsza we wszystkim od nas. Tylko jak już ona będzie lepsza od nas, no to po co jej my? Tak tylko pytam dla kolegi. Więc może nie opłaca się do końca spełniać swoich marzeń, bo w rzeczywistości mogą okazać się one bardzo rozczarowujące. I pomyślmy sobie też o tym w ramach świąt, zbliżających się świąt, gdzie święta są czasem spotkania z em, bliższymi i dalszymi osobami, z którymi niekoniecznie musi łączyć nas nasza ideologiczna wizja tego, jak powinna wyglądać przyszłość. I może postarajmy się pomieścić w sobie różne wersje i warianty. Trochę tak, jakbyśmy mieli się spotkać i wymienić się um, repertuarem ulubionych scenariuszy science fiction, bardziej niż może przekonywać kogoś do tego, jaka jest prawda naprawdę ostatecznie. Bo ten miks Neptun-Saturn pod koniec ryb jest od tego, żeby pokazywać nam, że prawd jest wiele i ostatecznie nie wiemy, która z nich zwycięży. I że musimy przepłynąć ten ocean możliwości z jakąś pokorą, w skromności, bez ciśnienia na mm, absolutne rozstrzygnięcie rozwiązania. No, w okolicach dwudziestego grudnia, nie pamiętam, to on ma chyba, on miał chyba osiemnastego grudnia urodziny, poprawcie mnie, ale to jest mniej więcej dwudziesty piąty, dwudziesty szósty stopień Strzelca. Stalin miał wtedy urodziny.
Um, także zachęcam do ostrożności i skromności, jeśli chodzi o, jakby to powiedzieć, głoszenie swojej prawdy <laughs> w okolicach tegorocznego nowiu Strzelca. Nasza prawda niech będzie przede wszystkim dla nas. Jeśli się sprawdza, super ekstra fajnie, ale nie liczmy na to, że inni będą goreć entuzjazmem, tylko dlatego, że my ulegniemy samozapłonowi. A z tym zapłonem może być dosyć trudny, no jakby to powiedział, ten, ten samozapłon może być trudny w obsłudze, no bo jeśli potraktujemy ten kosmogram jako kosmogram obowiązujący dla Polski, no to wtedy mamy w trzecim sektorze Plutona i Pluton w trzecim sektorze to jest tak, że nie ma szansy na niuanse. Jest albo tak, jak ja chcę, albo w ogóle niczego nie ma w dyskusji i ta dyskusja staje się, no, bardzo manipulacyjna. Także przestrzegam przed manipulacyjnymi dyskusjami z inspiracji, no, tą, tym niesamowicie energetyzującym nowiem. Bo tak jak mówię, mamy tutaj dużo ognia, dużo strzelcowego ognia, no i ten e, skorpioni ascendent i dwadasamsa, skorpiona dla świateł. A też jest tak, że mm, z racji tego, że Wenus i Mars otulają koniunkcję świateł, to pokazuje, że będziemy no, dążyć do zwarcia. Bo jeśli Mars to jest ja, a Wenus to jest ty, no to wychodzi na to, że będziemy starali się jakoś skleić, złączyć jedno i drugie. Co tak jak mówię, w ideologicznej, gorączkowej wizji przeżywania świata jako jedności, okej, to może być bardzo pociągające. Natomiast jeśli chcemy miło i spokojnie spędzić sobie ten czas przedświąteczny i świąteczny, to musimy się bardzo postarać, aby nie dać się wciągnąć um, w ten stos, płonący stos jakiejś um, dyskusji, no tak, w stylu inkwizycja i heretycy. Unikajmy, unik- unikajmy takich podziałów, bo to może być bardzo kuszące. Czyli powiedziałbym tak, zadanie na ten nów jest takie, aby szczerze i uczciwie przyznać się przed sobą, w co wierzę, z jakimi poglądami się identyfikuję i co ma dla mnie jakąś wartość etyczną i moralną, ale też warto jest wytworzyć w sobie przestrzeń jakiejś otwartości i dowolności na to, że inni mogą mieć inaczej.
Tego miał nauczyć nas, tego miała nauczyć nas ta pełnia, która wydarzyła się dziś. Bo nagrywam ten materiał w dniu pełni, piątego grudnia. Pełni bliźniąt. Gdzie bliźnięta są od tego, żeby em, bawić się wymianą myśli. Że jest coś naprawdę przyjemnego w tym, że zmieniamy punkt widzenia. Zawsze możemy zmienić punkt widzenia. W przypadku nowiu Strzelca to może być trudne. Bo tak jak mówię, wtedy kiedy aura jest tak mocno depresyjna, tak y, przygniatająca, przytłaczająca, to możemy próbować się pocieszyć swoimi przekonaniami. Czyli teraz jest słabo, ale wierzę w to, że jeśli uda mi się osiągnąć to i to, przekonać innych do tego i owego, to będzie lepiej. I to jest taka pożyczka um, emocjonalno-ideowa, której sobie sami udzielamy po to, żeby jakoś przetrwać ten trudny czas. Może też zobaczmy, co jest dla nas takiego trudnego w tym przedświątecznym momencie. Czego się boimy? Co może być dla nas nieprzyjemne? Ale też miejmy takie poczucie, że to jest na naszą skalę. Jesteśmy w stanie to obsłużyć i ogarnąć. Jako ludzie, zwykli ludzie, którzy mają prawo się mylić. Którzy mają prawo popełniać błędy. No jest tak, że um, mamy aż... Słuchajcie, mamy wszystkie osobiste planety w drugim sektorze tego kosmogramu. Więc będziemy bardzo zorientowani na nasze wartości, ale też prawda jest taka, że to może być bardzo dobry moment na to, żeby pomyśleć o sposobach zarabiania na przyszłość, które mają być w zgodzie z tym, w co wierzymy. Zwłaszcza, że władca tegoż drugiego sektora jest w dziewiątym sektorze, czyli dokładnie tam, gdzie powinien być Jowisz, czyli w sektorze wiary, filozofii, przekonań. Być może lepiej tę gorączkę ideologiczną wykorzystać do tego, aby wyśnić i wymarzyć sobie jakiś biznes, który ma nam pomóc wygrać. Poprzez materializację, czyli urzeczywistnienie tych wartości, które naprawdę, naprawdę cenimy. Ale w taki sposób, który będzie um, <laughs> miły, dobry, słuszny i zbawienny dla innych ludzi. Niekoniecznie poprzez wezwanie przed inkwizycyjną komisję lustracyjną. Powiedziałbym, że to jest moje przesłanie dla was na nów Strzelca.
To byłoby wszystko. Dzięki Wam serdeczne za uwagę. Zachęcam do obejrzenia e, moich wideo o roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, których jest dużo tak naprawdę, bo to nie tylko prognoza astrologiczna, co niesie rok dwa tysiące dwudziesty szósty, to nie tylko tarot na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, ale to jest cała seria wideo pl- wielkich plan w konkretnych znakach. Przede wszystkim polecam Wam Uran w Bliźniętach, Neptun w Baranie i Saturn w Baranie. Dzięki jeszcze raz, pozdrowienia, pa, cześć.